Czy zacząłeś już dzień, szukając ochrony i pokoju, które może zaoferować tylko Bóg? W tej pełnej mocy modlitwie złóżmy każdy krok, decyzję i wyzwanie w ręce Pana, ufając w Jego boską ochronę, która nas poprowadzi i wzmocni. Wykorzystaj tę chwilę i poczuj obecność Boga. Wszechmogący Boże, Stworzycielu nieba i ziemi, w tym nowym świcie przychodzę pokornie do Ciebie, z sercem pełnym wdzięczności za dar życia. Dziękuję Ci, Panie, za dzisiejsze przebudzenie, za każde uderzenie mojego serca, za powietrze, które wypełnia moje płuca i za siłę, która okrywa moje ciało. To dzięki Twojej nieskończonej łasce mogę kontemplować światło tego dnia, dlatego rozpoczynam moją podróż pod Twoim czujnym okiem, świadoma, że każda mijająca minuta jest odnowionym błogosławieństwem, znakiem Twojego nieskończonego miłosierdzia i Twojej niezachwianej miłości. Proszę Cię, Panie, abyś dzisiaj wyciągnął na mnie swoją potężną rękę, abym mógł chodzić chroniony Twoim cieniem. Strzeż mojego umysłu, mojego serca i moich kroków, aby we wszystkim, co czynię, Twoje imię było uwielbione. Chroń mnie przed wszelkim złem, przed przeciwnościami, które mogą się pojawić na drodze, i okryj mnie zbroją wiary, abym wytrwał w obliczu prób. Niech moje oczy zawsze będą zwrócone ku Tobie, Boże, bo wiem, że w Tobie znajduję schronienie i siłę, nieodzowną pomoc w utrapieniach. Umiłowany Ojcze, modlę się, abyś prowadził mnie swoją mądrością w każdej decyzji, którą podejmę, abym zawsze podążał Twoimi ścieżkami. Niech moje słowa będą niosące pokój i zbudowanie, niech moja postawa będzie odzwierciedlać Twoją miłość i niech mój umysł będzie w harmonii z Twoją wolą. Niech Twoja obecność, Panie, będzie latarnią oświetlającą każdą chwilę mojego dnia, rozpraszającą ciemność strachu, wątpliwości i niepokoju. Twoje światło jest moją nadzieją i pewnością, że niezależnie od okoliczności jestem pod Twoją opieką.
Daj mi, Panie, pogodę ducha niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom, jakie może nieść dzisiejszy dzień. Niech nie wstrząsają mną trudności, ale odnajdę w Tobie pokój, który przewyższa wszelki rozum. Niech ten pokój, o Boże, zapanuje w moim sercu i rozprzestrzenia się, gdziekolwiek pójdę, dotykając życia tych, których spotykam na swojej drodze. Niech będę narzędziem Twojej łaski, przynoszącym nadzieję i ulgę potrzebującym, i niech w każdym spotkaniu Twoje światło prześwieca przeze mnie. Panie, wiem, że życie jest pełne pokus i pułapek, które starają się odciągnąć mnie od Twoich celów, dlatego proszę o siłę duchową, abym mógł oprzeć się wszystkiemu, co nie pochodzi od Ciebie. Daj mi rozeznanie, abym mógł patrzeć poza pozory i mądrość, abym zawsze wybierał droga prawości. Umocnij moją wiarę, abym nawet w obliczu prób nie zachwiał się, ale pozostał niezachwiany w Twojej miłości. Spraw, abym umiała rozpoznać Twój głos wśród zgiełku tego świata i niech Twoje słowo będzie lampą dla moich stóp i światłem na moich ścieżkach. Jeśli podoba Ci się modlitwa, pomóż nam w dalszym przekazywaniu codziennych modlitw, subskrybując kanał. Dziś rano, Panie, składam przed Tobą moje plany i marzenia, ale oddaję wszystko w Twoje ręce, ufając, że Twoja wola jest zawsze dla mnie najlepsza. Jeśli konieczna będzie zmiana mojej ścieżki, obym był gotowy podążać za Twoimi wskazówkami. Niech moje pragnienia będą zgodne z Twoimi i niech we wszystkich moich wyborach Twój duch prowadzi mnie z mądrością i zrozumieniem. Wiem, że mogę Tobie zaufać, bo Ty jesteś moim pasterzem i niczego mi nie będzie brakować. Boże, modlę się także o ochronę przed złymi wpływami, które mogą próbować się do mnie zbliżyć. Niech żadna broń utworzona przeciwko mnie nie będzie skuteczna i niech wszelkie więzy zła zostaną rozwiązane dzięki Twojej potężnej interwencji. Wyślij swoich aniołów, aby strzegli mnie na wszystkich moich drogach i abym, gdziekolwiek idę, czuła bezpieczeństwo Twojej obecności przy mnie.
Ty jesteś moją fortecą, moją tarczą i bastionem i w Tobie znajduję bezpieczny odpoczynek dla mojej duszy. Ojcze, chroń moje serce od wszelkich negatywnych uczuć, od ran i urazów, które mogłyby zatruć mój spokój. Niech Twoja miłość przepełni się we mnie, lecząc dawne rany i odnawiając moją nadzieję na to, co nadejdzie. Daj mi ducha przebaczenia, abym mógł uwolnić się od wszelkich ciężarów, które noszę i dzięki temu lekko chodzić w Twojej łasce. Spraw, abym mógł odzwierciedlać Twoją dobroć we wszystkich aspektach mojego życia, promieniując Twoją miłością, gdziekolwiek się udam. I tak, Panie, rozpoczynam ten dzień z pewnością, że przy Twojej obecności nic mnie nie zachwieje. Niech każde wyzwanie będzie szansą na rozwój, każda trudność zaproszeniem do większego zaufania Tobie i niech Twoja ręka prowadzi każdy mój krok. Strzeż, Ojcze, nie tylko mojego ciała, ale także umysłu i ducha, od wszelkich widzialnych i niewidzialnych niebezpieczeństw. Proszę, aby Twoja potężna dłoń okryła mnie niczym tarcza, odpierając wszelkie złe wpływy, które próbują się do mnie zbliżyć. Niech mój umysł będzie chroniony przed myślami pełnymi strachu, niepokoju i wątpliwości, a mój duch niech wzmocni się wiarą, przeciwstawiając się wszelkim pokusom i przeciwnościom, które chcą mnie odciągnąć od Twojej obecności. Panie, wiem, że wróg często działa w subtelny sposób, a my nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dlatego proszę, abyś dał mi duchowe oczy, abym mógł dostrzec niebezpieczeństwa, których nie mogę zobaczyć na własne oczy. Chroń mnie przed ukrytymi pułapkami i pułapkami, które mogą stanąć na mojej drodze. Niech Twoja mądrość prowadzi mnie tak, abym umiał rozpoznać, co jest od Ciebie, a co nie, i oddalić się od każdej sytuacji lub decyzji, która nie jest zgodna z Twoją wolą. Obym miał rozeznanie, aby wskazać złe ścieżki i odwagę, aby zawsze wybierać prawdę, nawet jeśli droga do prawdy jest najtrudniejsza. Modlę się także, Panie, o ochronę mojego serca. Niech pozostanie czysty, nie pozwalając się skażeniu pychą, gniewem i goryczą.
Spraw, abym potrafił kochać tak, jak Ty kochasz, bez warunków i osądów, i abym miał cierpliwość do tych, którzy stają mi na drodze, nawet jeśli moje ciało chce zareagować inaczej. Daj mi serce ciche i pokorne, gotowe do przebaczenia, gotowe do służenia, ażebym zawsze szukała pokoju we wszystkich moich relacjach, bo wiem, że gdzie jest pokój, jest też Twoja obecność. Proszę teraz, Panie, o Twoją opiekę nad otaczającymi mnie ludźmi. Strzeż mojej rodziny, moich przyjaciół i wszystkich ludzi, którzy są częścią mojego życia. Niech Twoja dłoń ochronna dotrze do nich, gdziekolwiek się znajdują, uwalniając ich od wszelkiego zła, każdego niebezpieczeństwa, każdego wypadku i choroby. Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na każdego z nich, przynosząc pokój, radość i zdrowie. Niech i oni przez cały ten dzień poczują Twoją obecność i niech tak jak ja w pełni Tobie zaufają, wiedząc, że jesteś Bogiem wiernym i troskliwym. Modlę się także, Ojcze, o mądrość we wszystkich moich decyzjach. Niech przez cały ten dzień każdy mój wybór będzie prowadzony przez Twojego Ducha Świętego. Nie pozwól, abym dał się ponieść pośpiechowi i niecierpliwości, ale spraw, abym zawsze działał rozsądnie, zastanawiając się przed mówieniem, analizując przed działaniem i zawsze szukając przede wszystkim Twojej woli. Niech we wszystkim, co czynię, będzie uwielbione Twoje imię, a moje życie niech będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i wierności. Panie, wiem, że ten świat jest pełen niepewności, ale w Tobie znajduję bezpieczeństwo i stanowczość. Proszę, abyś zachował mnie mocno w swoim słowie, aby moje serce było zawsze otwarte na Twój głos i abym nigdy nie zboczył z drogi, którą mi wyznaczyłeś. Niech Twoja prawda będzie moim kompasem, a Twoja sprawiedliwość moją ochroną. Nawet jeśli wichry będą się wiać, a burze będą chciały mną wstrząsnąć, wiem, że mogę Tobie zaufać, bo Ty jesteś moją ucieczką i siłą, nieodzowną pomocą w trudnych chwilach. W tej chwili oddaję wszystkie moje zmartwienia w Twoje ręce.
Wiem, że Twoja moc jest nieograniczona i nic nie umknie Twojej kontroli. Dlatego nie pozwolę, aby strach i niepewność zdominowały moje serce. Zaufam Ci całkowicie, wiedząc, że jesteś wierny i dotrzymasz wszystkich swoich obietnic. Okryj mnie swoim pokojem, tym pokojem, który tylko Ty możesz dać i który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech ten pokój zaleje moje serce i towarzyszy mi w każdej chwili tego dnia, przypominając mi, że w Tobie jestem więcej niż zwycięzcą. Niech mój duch umacnia się w modlitwie, niech moja wiara odnawia się w każdej chwili, a przede wszystkim, abym czuł Twoją obecność przy sobie, która mnie prowadzi i chroni w każdych okolicznościach. Wiem, że jesteś ze mną i to daje mi pewność, że niezależnie od tego, co się stanie, pod Twoją opieką będę bezpieczna. Niech żadna trudność, bez względu na to, jak wielka, nie będzie w stanie odłączyć mnie od Twojej miłości. I tak, Panie, kończę tę chwilę modlitwy sercem pełnym wdzięczności i ufności. Wiem, że każdy krok, który dzisiaj zrobię, będzie prowadzony przez Twoją kochającą rękę, dlatego nie będę się bać zła, bo Pan jest ze mną. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy mi od początku do końca tego dnia i niech we wszystkich moich działaniach czuję Twoją obecność, wzmacniającą mnie, chroniącą i prowadzącą. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw w komentarzu Amen. Czy chciałbyś zaproponować temat przyszłych modlitw? Podziel się swoimi pomysłami i potrzebami w komentarzach poniżej. Twoje uczestnictwo pomoże nam stworzyć więcej chwil wiary i połączenia z Bogiem. Niech On Cię błogosławi. Amen.